Skazywać na niewinność.
Wypierdalaj jebana prostytutko. Nie śpiewaj tutaj jak twoja stara, bo to kurwa nie melanż, tylko jebana gitara.
Teraz jest ten czas, właśnie czas zakwitnąć, zanim gdzieś w otchłani nasze cienie znikną.
Wypierdalaj, skrobać kory albo śpiewać, kurwa, do obory. Ty jebany antychryście pierdolony, jebać kurwa Boga, nie ma żadnego Boga, jebać ciebie.
Powiedział.
Jak wierzysz w Boga, to anioł wyrucha cię kurwa w niebie, pierdolony zjebie. Wypierdalaj stąd, bo kurwa jebie od ciebie, pierdolony swąd, jebiesz kutasem i to swojego taty. Twoja stara porównywana do szmaty. Dudek RPK, hardkorowy przekaz teraz i tu.
Lol.
Kop sobie lepiej skurwysynu pierdolony dół. W tym dole, ja pierdolę cię zakopię, ty kurwa babo, nie żaden chłopie.
Razem ponad kilo.
Ty jebany pedale, tak jak twój stary, wylądujesz w kryminale. <laughs> Nie no kurwa nie mogę. Skończyłeś śpiewać?
Ej.
Pa już zakończył śpiewkę.
I jeszcze wierzę w to, że zawsze jakaś jest okazja, żeby
Dobra. Wypierdalaj z tymi kolendami.
User joined your channel.
Lendami.
Twoja stara zapierdala stradogara i niebo wyjebane.
User left your channel.
Jebana twoja stara na wysokości. Połamane kości.
Ej no HW...
Pozdro dla YouTube.
Nie, dobra,
HCW dalej
Emek.
czekajcie, może mi
dajesz.
Wszelkie prawa zastrzeżone.
odpowie. Czekaj, może mi odpowie. Dawaj, jedziesz.
Bita zapuści?
Jesteś jeszcze czy nie?
<laughs> Poddał się.
<laughs> Zmienił nick.
teraz póki czas ślady wiosny milkną.
Czekaj.
Teraz nie waż się skazywać na niewinność.
Przybieżała do Betlejem twa stara. Jak ją zobaczyłem, poszła w ryj gitara. Tak jej przypierdoliłem, na twarz się spierdoliłem, a ona to zjadła. Wypierdalaj stąd pastuchu, jebany gejuchu, tak jak twój stary.
Teraz póki czas, ślady wiosny milkną.
Jakoś się chyba zwiesił.
Teraz nie waż się skazywać na niewinność.
Lulaj się, ty pedale, w kiblu zamknięty.
User left your channel.
Ciągnij druta, ty pedale, na jajach pocięty.
User in your channel started recording.
Spierdalaj sadzić jajka, to jest twoja bajka.
Teraz jest ten czas, właśnie czas zakwitnąć, zanim gdzieś w otchłani nasze cienie znikną.
No co za przydup. Jaki przydup bez kitu.
Dobra, nie no, to kurwa koniec zabawy.
Teraz póki czas, ślady wiosny milkną. Teraz nie waż się skazywać na niewinność.
Wypierdalaj stąd pedale w dupę zajebany skurwysynu, wypierdalaj chleb napierdalać do młynu.
Teraz jest ten czas, właśnie czas zakwitnąć.
Twoja stara zapierdala, ty razem z nią. Razem jesteście, jebane kurwa dno. Ty pedale stary, zajebany, wyjebany. Wypierdalaj z tym pedaliskiem głosem kurwa chuju jebany. Ty nie do niczego się nie nadajesz. Wypierdalaj stąd, bo kurwa się sprzedajesz. Chuj ci w dupę geju, zajebany Chryście. Twoja stara Chryście, dzisiaj kurwa jedna mordę się zesram pedale zajebany. Wypierdalaj, już cię słuchać nie chcemy, kurwa, poskarż się dla mamy. Tak jak to zrobił kiedyś twój tata i twoja stara, zajebana szmata, wypierdolę ci z bata. Kautaty, wypierdalaj, wpierdalaj. <laughs> Chuj ci w dupę, skrzacie zajebany. Kurwa mać, to facemetin, gałganie jebany. Tutaj jest pierdolone wirtualne miasto. Twoja stara ma na mordzie kurwa ciasno. I ciasną ma pizdę kurwa, że jak wypierdolisz, to jej w mordzie burak. Chuj zajebany pierdolony, niedojebany chuj, ja pierdolę, pierdolę, kurwa jebany fiucie, zajebany kurwa kolebniku pierdolony, jebany pierdolony, do kościoła się kurwa molisz, chuj jebany tak. Jebał cię pies na wznak. Kurwa mać, wyjebałeś z jakąś kolendą. Jesteś jebaną kurwą, co się sprzedała mędą, tak? Konfidencie pierdolony, twój ryj obsrany i kurwa zielony. Jesteś jak ta szmata z TVN-u, napierdala sobie w pizdę.
User joined your channel.
<laughs> Nie no kurwa, nie mogę.
Nie mam dzisiaj weny.
Czekaj,
Ja pierdolę, wszystkich zmutowałem, ale zajebiście wjechałeś na początku.
Nie mam dzisiaj
No bez kitu.
No na początku fajnie.
weny, kurwa, nie wiem. Kurwa, tylko na starych nawijałem jak jakiś idiota, ja pierdolę.
Stary, ale początek dobry był.
A wiesz, że to będzie na YouTubie? <laughs>
Dobra, jebać.
No właśnie.
User joined your channel.
Wszelkie prawa zastrzeżone, tylko Emek może ten filmik.
Teraz póki
<laughs>
Tylko Emek, kurwa, jest popierdol.
czas, ślady wiosny milkną.
Lepiej do koledy chyba wychodzi.
Nie no. Weź się spakuj.
Teraz nie waż się skazywać na niewinność.
Czekaj, bo mu odpowiem.
A ten typo dalej śpiewa, ty już pierdolę.
Kurwa.
Teraz jest ten czas,
Ja typa nie ogarniam.
To jest mocny fighter.
właśnie czas zakwitnąć, zanim gdzieś w otchłani nasze cienie znikną.
Dobra, kończę to, bo chuje ma nie nagrywać. Takiego gówna.
Dobry Jezu, a nasz chujowy Panie, zesraj się temu pedałowi w talerz na śniadanie. Jebała cię hosanna na wysokości.
Teraz póki czas,
No dawaj.
<laughs> Ty, ale zmień tekst. Zmień ziom już tekst. Weź coś innego coś śpiewaj, bo to już się nudzi.
User joined your channel.
teraz póki czas,
Kurwa, no.
Ej, dobra, ja kończę, bo to
User left your
wiosny milkną.
kurwa lipno już się robi.
User in your channel stopped
Teraz nie waż
Dobra, moje już lecimy.
insufficient permissions.
się skazywać na niewinność.
Wszelkie prawa zastrzeżone, tylko Emek może to. Kto to wstawi, ma grzywnę 100 zł.
Pozdro dla całego...
Teraz póki czas,
Kurwa, zamknij ten ryj. Dobra, a ja go mutuję. Emek zmutuj.
Pozdro dla LTD,
Nie no czekaj, jeszcze mu dopierdolę, czekaj, jeszcze bit włączę.
No dobra, dobra.
Makysa, oczywiście Czekiego, Sebona.
Ja mutuję, kurwa, kretyna.
na niewinność.
No, tam, nie wiem.
Czekaj.
Wszystkich pozdrawiam.
User joined your channel.
Pod ten beat pierdolne na ciebie hit, jebany chuju, zajebany księże pierdolony aniele. Takich pedałów jak ty tutaj jest wiele, kurwa mać ja pierdzielę.
User in your channel started recording.
Wypierdalaj stąd, kosić pizdy, golić kutasy, tak jak twój stary napierdala brudasy.
User joined your channel.
Jebany gałganie, zesram się w twoje... Nie, wypierdalaj stąd, kurwa. Nie mogę, nie dzisiaj.
Ej, ale naprawdę mocny fighter.
Pierdolę to, kurwa.
No, to masz ode mnie pozdrowienia na moim nowym kanale.
Jedziesz w coś jeszcze?
Nie.
Jest
Dobra, to kończymy.
Dobra, już czas kurwa.
na moje całe ciało.
Dobra, kończymy to.
Dobra, zmutowałem typa.
Dzięki za uwagę.
No tam pozdrawiam całe LTD, całe facemetin tych normalnych tam, te kurwa bez tych wózkowców pierdolonych.
User in your channel stopped recording.
Kurwa, pozdro dla Suzika, Makysa, MK, Districta Frajera, który zarabia na Balmorze od zasrania. Itachiego, który mi tam z item shopu coś dokupi.
User disconnected from your channel.
Gnypka, tam Tigera, tak jako tako.
Pozdrawiam brata Suzika.
User in your channel stopped recording.
Jebać grapę, no. Koniec, dziękuję, dobranoc.
User left.